Jest branie, widzu. Jest pierwsza ryba. Tak. Mamy rybkę. Zobaczmy, co to. Widzowie, jak widzieliście malowanie, ale to później. Ten kanał jest o rybach. Dobra, pojedziemy na metodę feeder. Już wstałem, jest piąta rano ogólnie. Wypijemy kawę i pojedziemy na kamieniołom, starą kopalnię. Zawiozę Monikę do pracy, więc yy, mówię, ja nie kładę się dalej. Bierzemy jedną wędeczkę, minim, minimum sprzętu, teraz wam pokażę. Jedno wiaderko praktycznie, no i podbierak i jakieś krzesło. Mamy pięć stopni Celsjusza tylko na dworze, więc jest zimno, więc wybieramy kurtkę, czapkę. I widzimy się już za chwilę nad wodą. Sekunda. On zostaje. A, to nasze wiadereczko. Siedzenie. No i weźmiemy przybory. No, oczywiście podajniki. Do auta. Widzieliście, co biorę. Minimum sprzętu, żeby nie nosić. Idziemy na to miejsce, tam gdzie wyciągnęliśmy e, tą płoć, dużą płoć i mieliśmy to potężne branie atomowe. Więc zobaczymy, co tam jeszcze siedzi. Było tam dużo zaczepów. Spróbuję teraz metr przyciągnąć do siebie, bardziej to wygruntować i, i zobaczymy. Podajnik i palecik. I lecimy z tym. Dobra, widzimy się już nad wodą. Dzień dobry, to M H, moja ulubiona woda, łowisko w U K. E, stary kamieniołom. Dobra, e, jest szósta dwadzieścia osiem, jak tak zerkam na zegarek. E, i jest jeszcze ciemno, za słońce wschodzi za godzinę, ale pójdziemy się rozstawiać, jesteśmy już na miejscu, na parkingu, więc e, spotkamy się już tam przy wodzie. No i sprawdźcie sobie te haczyki, moi drodzy, to są haczyki, których ja używam. To akurat były czternastki z tą niteczką taką, ale są różnego rodzaju, nie? Sprawdźcie sobie tą stronkę, tam macie tą stronkę podaną. Ja ich używam, ja jestem zadowolony, więc są godne polecenia. Dobra, to, to nie jest żadna reklama, nie? Żeby nie było. Lecimy nad wodę. Sekunda. Dzisiaj bez psa.
A tak widzowie, oto nasz, oto nasz zestaw. Haczyki Guru. Ja mam akurat dziesiątki do trzech kilogramów. Z osiem chyba centymetrów przepon z haczy, z, ja mam z igiełkami. To jest igiełki. Po prostu nabijam w taki sposób. Dobrze będzie widzieć. O, jeszcze jest ciemno. Dobra, w taki sposób nabijam. Jak to wygląda. No i tu palecik. I lecimy z tym. A oto nasza dzisiejsza woda. Widzicie, mamy już wschód słońca, jest godzina siódma piętnaście rano. Już jesteśmy ustawieni. Wędeczka jest w wodzie. Za chwilę, za chwilę przebijemy. Dw-, mówimy na palecik dwumilimetrowy, jedna wędeczka, podajnik czterdziestogramowy, przepon Guru. Polecam je. To nie jest żadna reklama, ani, ani, ani wiecie, po prostu ja ich używam, więc no mi się sprawdzają. Są bezzaczepowe, ale są fajnie wykrzywione, więc bardzo mało ryb na nich tracę. E, co chciałem powiedzieć jeszcze? No dobra, a oto nasze łowisko, woda, nasza wędeczka. Zapraszam Was do dalszego oglądania. Ciekawe, co dzisiaj złowimy. Och, jak dobrze być na rybach z rana. Woda żyje, jest dobrze. Widzę dużo, dużo, dużo drobnicy, drobnicy się bawi z spławy. Więc czekamy na jakieś tam konkretne brania, widzowie. siódma trzydzieści pięć, robi się słoneczko, nie wieje, nie pada. Normalnie cudownie, cudownie na metodę. Dobra, polujemy. Teraz musimy zamęcić sobie, zbudować to łowisko przez godzinkę, a może i nawet dwie, a może nawet i trzy, zobaczymy. No trzy raczej nie, po trzech powinniśmy zmienić, nie? Zmienić miejscówę, ale ja nie zmieniam, bo i tak jest to wypady cztero-pięciogodzinne, więc nie wiem, może do jedenastej będziemy tu siedzieli. Zobaczymy, jak, jak, jak się, co i co się wydarzy, jak się będzie działo. Dobra, no i cierpliwie obserwujemy szczytóweczkę. Zdjąłem już dzwoneczek, bo się zrobiło jaśniej. Obserwujemy szczytóweczkę i czekamy, czekamy na branie.
Dobra, widzę mały update'ik, siódma czterdzieści pięć. Przebijamy teraz co dziesięć minut. Zmienię za chwilę kulkę na halibutową, takiego kanibalka. Zobaczymy, będziemy zmieniali kulkę co pięć, co pięć rzutów, co sześć rzutów, rzut co dziesięć minut około, nie będę mierzył czasu. No i zapraszam do waszego oglądania. Za chwilę wam pokażę podajnik nabity z innym kolorem kuleczki. I zarzucamy i czekamy na branie. Zobaczcie, jakie proste jest nabijanie wafersika, sześć milimetrów halibutowy. Haczyk i z przyponem marki Guru. Tak wygląda podajnik nabity. Dobra, do wody. Jest nasz przyjaciel. No, przynieś nam szczęście jak ostatnio. Ptaszku. Za dźwięk widzu te wrony. Zobaczcie na nie. Normalnie całe drzewo tych wron. Stado naprzeciwko nas. Tylko kra, kra, kra. Dobra, a tu jest nasza szczytóweczka. Dalej czekamy na branie. ósma trzydzieści.
Przebijamy co dziesięć piętnaście minut. Za chwilę zmienię znowu na inną kulkę, inny kolor, inny zapach. Trzeba coś kombinować. Zobaczmy czekoladową następną. Dobra, czekoladka na haczyku, na igiełce. Dobra, pelecik i do wody. I tak wygląda już nabity. Zarzucamy. To samo miejsce. Czekoladka. O, jest branie. A, bo coś ruszyło podajnikiem. Widzę. Delikatny. Jest branie, widzę. Jest pierwsza ryba. Tak. Mamy rybkę. Zobaczmy, co to? Ale niezła płoć. No bo fajna płotka. Pięknie. Do podbieraczka. Pięknie, jest nasza. No i proszę bardzo widzowie, oto pierwsza, pierwsza płoć. Bardzo ładna, ładnie zapięte. Proszę zauważyć, jak tutaj ładnie, o. Haczyczek i przyponik. Działa, wszystko, dobra, elegancko. Zaraz ją zmierzymy i wypuszczamy, nie męczymy rybki. Dobra, czekoladka, kulka czekoladowa. Chyba spróbujemy jakoś zmierzyć, nie mam miary tutaj przy sobie, ale mam na tym pudełku taką miarkę, co ostatnio mieliśmy i wtedy zmierzymy to pudełko, zobaczymy jak to wygląda na ten, na tym, na tym pudełeczku. Tu jest miarka, zobaczcie widzu. Rybka jest niezła, nie wiem czy nie jest większa od tej ostatniej. To chyba jest płoć, nie? Hello, right?
Hello. Yeah. The um, I'm the bailiff here.
Sorry?
I'm I, I'm the bailiff. I look after the fishing.
Alright, do you want some money?
No, no, not not at the moment.
No.
No.
No, no, no. Alright, okay. E, tak dużo jest.
I wraca do wody. Płyń, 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 aleńka. Oh, nice. Muszę się cofnąć do samochodu, to wezmę tą miarkę od razu. I to zmierzymy. Właśnie rozmawiałem tutaj z opiekunem tej wody. On nawet mi nie skasował nic, mówi, że nie chce kasy, ale spytałem się, co to ryba jest. Karpia nie ma, ale jest prawdopodobnie lin jeszcze, którego jeszcze nigdy tu nie złapałem, ale nic, dobra. E, mówił mi, że zostawiłem okno otwarte w samochodzie, więc idę do samochodu. Idę do samochodu, e, zamknąć to okno. W porządku facet ogólnie. Pogadałem z nim chwilę i wezmę tą miarę i będziemy mierzyć te ryby. Ale, ale płoć znowu. Chyba rekord. Jeszcze większy od tamtej. Faktycznie widzę, zostawiłem to okno otwarte, co za debil. Dobra, e, gdzie jest ta miara? Zabijamy markę. I lecimy z powrotem. Zamykamy okno. Ja zawsze, zawsze coś odpierdolę. Okno otwarte, kurwa. Dobrze, nikt, nikt tam nie wszedł. Nie, koleżka mi powiedział. Dobra, spoko. Ale patrzał, czy wypuszczam tą rybę, nie? Wiadomo, nie, że ja wypuszczam ryby. Mówi, że się opiekuje tymi rybami, kurde. Spojrzał, o, ładna sztuka. Mówi, poczekał, aż wypuszczę. No nic, ja i takie wypuszczam przecież widzu. Dobra, wracamy na miejsce, łowimy dalej. Jest pierwsza. Tylko jeszcze zmierzymy to pudełko i zobaczymy, ile ta płotka ma. Ale to jest mój, to jest jeszcze, ona jest większa od tej ostatnio. Dobra, to jest pudełko. Tu mamy miarkę. Pudełko ma trzydzieści dwa centymetry. trzydzieści dwa centymetry. Dobra, widzowie, uznajmy, że to było trzydzieści dwa centymetry. Nowy rekord płoci. To płotka, pomarańczowe oczy. E, dobra, to jest nasza metoda. Proszę się kruszę, muszę ten e, domoczyć i rzucamy. Chociaż może nie, może jest akurat. Dognieciemy trochę i lecimy z tym. Trochę dogniotłem. To tam jest końcóweczka, jest dobrze ubite. Wraca do wody. Tutaj widzą, mamy godzinę dziewiątą. Już trochę cieplej się robi, bo słoneczko więcej wychodzi. Dobra, wędka w wodzie i czekamy. Czekolada dalej. Obserwujemy szczytóweczkę. No jedna płotka jest super. Następna dobra ryba. Nasz przyjaciel wrócił. Wyjada mi pelet. Bo mu podrzucę zaraz gdzieś tam.
No coś tam się gięteczka. Dobra, widzę, zmiana na Bloodworm. Buffer sześć milimetrów. Przebijamy marki Coarse Fishing Bite. I lecimy z tym. Mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia. Przerzucamy co dziesięć piętnaście minut. To, to się prezentuje. No i tak się prezentuje nasz podajnik. Wraca do wody na następne piętnaście minut. Może nawet dwadzieścia. O. Coś tam chyba się dzieje pomału. Delikatne drganie było. O, to się dzieje cały czas. Delikatnie drga. No dawaj, dawaj. O, cały czas coś delikatnie bije o to. No połknij, połknij. Dobra, i następne przerzucamy. No i czekamy dalej cierpliwie, widzowie. No i tak, drodzy widzowie, mamy za piętnaście dziesiątą. Pierwsze branie mieliśmy gdzieś ósma piętnaście. Około dwóch godzin, dwóch godzin tam nęcenia. No i teraz czekamy następne około Dwóch godzin, tak, to będzie godzina czterdzieści pięć, godzin, półtorej godziny następne branie. Cały czas próbujemy rzucać tą samą okolicę, to samo miejsce, budujemy tam łowisko. Mam nadzieję, że to się jeszcze wpłynie. Widzieliście, tyle paletu nam zostało, ten cały palet użyjemy. To powinniśmy kończyć za jakieś dwie godziny, wypad pięciogodzinny, tak, czy sześciogodzinny od szóstej rano. Tak, ogólnie słaby dzień, ogólnie słaby dzień, słabo, słabo ryba żeruje. A może żeruje, może ja robię coś źle, nie wiem, dobra. Ale jedna dobra płotka jest, na trzydzieści dwa centymetry, rekordówka. Czekam na coś większego. Metoda feeder, M H zaprasza, moja ulubiona woda, łowisko w U K. No i zapraszam Was do dalszego oglądania. Eh, powinniśmy jeszcze coś złapać, moim zdaniem. Coś jeszcze wpadnie. Cały czas polujemy na coś większego. Widzę, że tutaj malizna cały czas, jakieś ruchy na wodzie są, ale taka, takie, takie rybki. E, więc my co polujemy na coś większego. Jesteśmy w tym, in-, tym miejscu, gdzie byliśmy tutaj ostatnio. Jedna wędka, jedna wędeczka, tylko lekki sprzęt. Dobra. Łowimy dalej, widzowie. Zostańcie ze mną. No, widzowie, chyba mam branie. Kulka na miejscu. Była już w zaczepie. Dobra, nabijamy. Rzucamy dalej. Było ewidentne na-, e, branie. Nie wiem, czy zauważyliście, czy przegapiłem, bo nie miałem wyłączonej kamery. Dobra, zarzucamy. Zmieniamy na kanibala halibutową kulkę. Wafercik osiem milimetrów. I do wody, nie? To samo miejsce widzę. Próbujemy, nie? Wypadnie.
Tak widzą, a my dalej cierpliwie czekamy na branie. Jest dziesiąta trzydzieści. Jeszcze parę wbitek mamy, trzy cztery. Tak jak mówiłem, do jedenastej posiedzimy, około pięciu godzin, jedna płoć, jedno takie branko, albo spinka, albo nie wiem jak to nazwać. Napiszcie w komentarzu, jak wy to nazywacie. Ja to nazw-, nazwę ocierką. No i nic, porozmawialiśmy z tym gospodarzem tutaj, z opiekunem tej wody. No, sprawdzał, czy to rybkę wypuszczam, oczywiście, że wypuszczam. No i czekamy dalej na branie, a wy obserwujcie dalej szczytówkę, tak jak ja to robię. Patrzę, byłem się przejść przed chwilą, nic się nie dzieje ogólnie ciekawego. Jest parę spływów, ale to ta drobnica się bawi. A my czekamy na coś grubszego. No już taka trzydzieści dwa centymetry, już dwie takie rybki złapaliśmy, no już dwie, takie, dwie równe ryby, nie? Zobaczymy, czy uda jeszcze się coś dołożyć do tej kolekcji. No i zapraszam Was do dalszego oglądania. Moja ulubiona woda, łowisko w U K. Przyjaciele kormorany, obydwójka. No, natura, nic nie zrobimy z tym, widzowie. No sobie tam żerują. Dobrze, tylko dwa, a nie całe stado. A nie, cisza jak nic jak na razie. No ale cały czas łowimy, nie poddajemy się. Teraz przebijemy. Ile to zostało? To są trzy witki. Dobra, przebijamy. No i zestaw w wodzie. Mamy tak dziesiąta trzydzieści pięć. Yy, następnym razem tu wpadniemy ze spinningiem znowu. Spróbujemy jeszcze raz tego szczupaka wyciągnąć. W końcu się udało na te muchy. Będziemy na te muchy jeszcze raz próbowali. Yy, wpadniemy tutaj i po tej drodze zmienimy na coś innego. Spróbujemy, zobaczę, co jeszcze tam mam yy, w tych zestawach swoich. Nie mam ich tutaj, one są w samochodzie. Dobra, i ostatnio to siedemdziesiątkę wyciągnęliśmy tego szczupaka na tę muchę, więc zapraszam Was do poprzedniego filmu, jest na kanale, możecie sobie zobaczyć, niezła walka była z nim w ogóle, więc miłego. A tutaj dalej metoda feeder, jedna duża płoć, trzydzieści dwa centymetry, więc też niezły dzień. Jesteśmy tu cztery godziny, dobra, piąta już bije, piąta godzina bije, a to jest nasza szczytóweczka, nasza wędeczka, obserwujemy. Tego kormoranka jakiś tam suszy jeszcze. Chociaż ptaki ponagrywam. Ryby nie biorą.
Jest i drugi. Para. Ale mają fajną miejscówę. Dwa kormoranki. I oto węteczka. Cierpliwie czekamy na branie. Za chwilę przebijemy. I do wody. Jeszcze jedna wbitka po tej. To jest przedostatnia. Widzowie, to jest przedostatnia wbitka. Jeszcze z dwadzieścia minut i będziemy się żegnać. No i wiecie, to jest moja ulubiona woda, łowisko w U K. M H zaprasza na kanał po więcej. Jedna płotka, trzydzieści dwa i tak nieźle. Mamy godzinę za dziesięć jedenastą. Tak jak mówiłem, pięć godzin, pięć godzin łowimy. Więc tak nieźle z tą płotką ogólnie. Nie nęcę, nie wrzucam żadnych szklanek, nie robię nic, łowię punktowo, paletem. Staram się cały czas rzucać w to samo miejsce. Trochę tych wbitek porzucamy, nie? Dziennie, nie? Nie wszystko też nagrywam wam. Ale to nie jest dobra. Czekamy dalej na branie. Jeszcze mamy dwie szanse. To jest ostatnia wbitka, widzowie. W taki właśnie sposób żegnam się z wami. M H zaprasza. Moja ulubiona woda, łowisko w U K, stara kopalnia, kamieniołom. Do wody.